Keep your love, hold back the tears. I'm not emotional, 'cause I grew up. I'm gonna risk everything we have and more. 'Cause I've been thinking about the future, and the river's getting higher. It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. Oh.
By the road with an ache in my head, in the wrong side of town. Left you sleeping alone in your bed. I guess I did let you down. In a wake up state and out too late, trying to start over new. What I wanted to be never came to me. I've lost my way.
Dzień dobry, moi drodzy, dzień dobry. Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym vlogu. Jest jeszcze, moi drodzy, rano, w czas rano. Dopiero tyle, co się zrobiło na polu widno. Powiem Wam, że ja właśnie, jak Wam ostatnio mówiłam, taka rutyna, można powiedzieć, każdy dzień szklaneczka wody z cytryną przed śniadaniem. Zanim zjem śniadanie, to najpierw właśnie wlatuje woda z cytryną. Nie wiem, tak się teraz jakoś nauczyłam, smakuje mi i w ogóle, no nie wiem, zobaczymy, jak to długo będzie trwało, no ale jest fajna taka woda z cytryną, taka, wiecie, letnia, ciepła, nie za zimna, nie za gorąca, taka właśnie letnia. Także mam tutaj właśnie już szklaneczkę przygotowaną z wodą, zaraz sobie wypiję, no i gdzieś dopiero za jakąś godzinę, półtorej zrobię sobie śniadanko. A jak widzicie już u mnie, już pewnie widzieliście na Instagramie, no ja już wyciągłam sobie dynię. Tak więc zobaczcie, jedna dyńka tutaj już właśnie włożyłam tea lighta, świeci sobie, no i jedna jest taka czarna, też tam na korytarzu też mam taką biało-czarną, no i oczywiście u Damiana w pokoju też jest właśnie taka dynia. Powiem Wam, że tak niedużo ozdób, ale tyle moim zdaniem, tak minimalistycznie, a wystarczy. Tak samo pozmieniałam poszewki, tak jak widzicie, więc jest troszkę, można powiedzieć, inaczej. Tak więc, moi drodzy, ja sobie piję wodę tutaj z cytryną, a Was, moi drodzy, zapraszam na kolejnego vloga. Idę właśnie teraz tutaj na balkon zobaczyć, czy trzeba podlać kwiaty, bo w sumie powiem Wam, że podlewałam je wczoraj, a wieczorem w ogóle padał deszcz, także mają mokro, bo wczoraj późno wieczorem też podlewałam, więc no nie potrzeba. Te już mega się takie suche zrobiły, chociaż widzę, że już się robią takie zielone z powrotem. No ale zobaczcie, jaka tutaj jest ta piękna właśnie ta surfinia Vista, to jest ta mini i wydaje mi się, że na drugi rok właśnie kupię z tych właśnie, tych drobniejszych. Mega się, powiem Wam, rozrosła tutaj na tym oknie. Przepięknie naprawdę wygląda. Także widzicie, jesień, moi drodzy, pełną parą. Dzisiaj jest w ogóle o wiele chłodniej, także ja już uciekam do domu. I tak, moi drodzy, powiem Wam, ale rano się teraz nie chcę wstawać. Godzina 5:30, to jest jeszcze tak strasznie ciemno, że powiem Wam, że no ja już sobie nie wyobrażam tych dni, powiem Wam, nie lubię już tej jesieni, wiecie, takie jeszcze jak jest ciepło, to jest fajnie, ale dzisiaj powiem Wam, że taka pogoda jest, strasznie wieje na polu, jest o wiele chłodniej, także no widzicie, niestety już trzeba się po prostu przyzwyczaić, że niestety to już będzie jesień, wtedy będzie zima, no i znowu będziemy, kochani, czekać do wiosny. Nie wiem, ja nie lubię już tych dni, nie lubię, szczególnie rano jak wstaję, a jest ciemno za oknem. No to niestety, ale nie lubię. Musiałam włączyć tutaj światło, dlatego tak troszeczkę jest jasno, bo jest niestety ponuro na tym polu. Także miejmy nadzieję, że w ciągu dnia się, moi drodzy, wypogodzi. Ja idę sobie właśnie spiąć włosy, bo tyle, co je właśnie rozczesałam. Idę je spiąć, no i później zrobić oczywiście jakieś śniadanie. No i tak, moi drodzy, troszkę ogarnięta, włosy spięte byle jak, tylko w kucyk. W ogóle potem muszę właśnie jechać po chleb, muszę jechać kupić jakąś wędlinę. I powiem Wam, w sumie ostatnio tak nie lubię robić takich zakupów, nie chce mi się. No ale co zrobić? Ktoś to w końcu musi zrobić, a zawsze wypada to na mnie, więc niestety trzeba to jakoś ogarnąć. Ale dzisiaj nie pojadę tak wcześnie, pojadę dopiero później gdzieś po południu, bo nie chce mi się wcześniej jechać. Zresztą zanim, wiecie, Człowiek się rozkręci, muszę trochę jeszcze tutaj posprzątać. No to, a zresztą zawsze wcześniej rano jadę, także dzisiaj pojadę sobie dopiero później. Właśnie teraz tak patrzę tutaj w okno, jak strasznie wieje na tym polu, także nie chce mi się jechać z rana. Pojadę sobie dopiero później. No, także później jakieś, moi drodzy, zakupy. Na razie mam na sobie tego mojego t-shirta, tego króliczka. Jak zawsze z rana wolę sobie jakąś taką koszulkę, podkoszulkę, właśnie t-shirt ubrać, żeby było, wiecie, na wygodnie. W ogóle powiem Wam, zrobiłam zamówienie z Sinsaya. Dzisiaj zrobiłam jeszcze jedno, bo chodziło o kurtkę. Właśnie Kamila chciała kurtkę i powiem Wam, że te kurtki tak mega się szybko sprzedają, że dzisiaj już były ostatnie sztuki, więc zamówiłam. Nie będę czekać do później. Jest pogoda jaka jest, będzie coraz zimniej, no i wiecie, potem już nie będzie po prostu co kupić. No, także moi drodzy, byłoby na tyle. Ja idę teraz sobie, robię dopiero śniadanie. No i co, moi drodzy, odezwę się do Was później. No a teraz, moi drodzy, wleciała kawka zbożowa z mlekiem. Oczywiście w kubeczku dynia, takim dyniowym. Także ostatnio, nie wiem, tak mi jakoś wzięło na ten kubek, że więc teraz częściej piję właśnie w tym kubku. Właśnie tutaj słychać, że idzie radio. Nie lubię, jak jestem w kuchni, coś robię i jest cisza, także zawsze mam, kochani, radio włączone. Także na bieżąco wiem, co się gdzie dzieje. <laughs> Dobra, moi drodzy, pijemy sobie teraz kawkę zbożową. No i potem co? Bierzemy się za sprzątanie. No i zobaczcie, zrobiła się pogoda. No i więc wzięłam się właśnie za mycie okien. No bo jednak w sumie, wiecie, póki jest ciepło, jeszcze wyszło słońce, więc trzeba te okna po prostu, wiecie, umyć. I tak, moi drodzy, ja właśnie w tej chwili wychodzę. Właśnie jeszcze sobie muszę tu przypiłować, bo mi się coś haczy paznokieć, a tego nie cierpię. Zresztą mam już trochę odrapany lakier, więc dlatego też się trochę haczy. Przydałoby się w ogóle pomalować je, ale nie mam czasu. Zresztą dzisiaj jeszcze myłam, jak widzieliście, pokazywałam okno. Umyłam tylko w kuchni. Resztę nie myłam, bo muszę właśnie jechać, a poza tym też tak strasznie znowu wieje, jak świeciło przed tym słońce, tak teraz zaszło, wyszły jakieś chmury i strasznie wieje wiatr. Zarzuciłam na siebie marynarkę, spodnie, no bo jest troszkę chłodno. No i powiem Wam, że przyszło to zamówienie z Sinsaya. Tam mam tylko rzeczy dla Damiana, ciuchy. No i powiem Wam, że się tak wkurzyłam na tego Sinsaya, że już mi się odechciało po prostu robić tych zamówień online, tylko lepiej jechać po prostu, wiecie, do sklepu. Zamówiłam mu, moi drodzy, taki dres ładny, no i przyszedł niekompletny. Przyszła bluza, a spodni po prostu nie ma. No i wkurzyłam się, zadzwoniłam właśnie do nich tam do Gdańska, bo oni tam mają chyba tą siedzibę, to całe w ogóle.
Biuro i tak dalej. No i co? Albo odesłać bluzę, albo 15, tam chyba minus 15% na kolejne zakupy, więc wiecie, no nie chciałam się już bawić w to wysyłanie. Bluza jest naprawdę fajna. No i chciałam, żeby cały po prostu był ten dres, żeby te spodnie chociaż dosłali, ale niestety oni nie mają takiej opcji, nie doślą. Zresztą w ogóle tego rozmiaru już też nie ma, bo ten dres się pokazywał, był, potem go nie było. No i co? Stwierdziłam, że wezmę tę minus 15 na kolejne zakupy i jak drugie zakupy będę robić, to po prostu wpiszę sobie ten kod, bo dostałam taki kod indywidualny, on jest do końca roku, więc zrobię jakieś zamówienie, to po prostu skorzystam z tego kodu. No, widzicie, tak moi drodzy Sinsay robi zamówienia, pakuje. Zresztą powiem Wam, że dość szybko spakowali, bo ja to zamówiłam wczoraj rano i wczoraj nagle szybko było spakowane i wczoraj od razu zostało wysłane, no i dzisiaj przyszło na drugi dzień. No i tak mówię, jak się tak spieszą, to po prostu tak pakują. Szczerze mówiąc, powiem Wam, że pierwszy raz mi się coś takiego przydarzyło, bo robię zamówienia Sinsaya i jeszcze mi się coś tak nie przytrafiło, żeby czegoś, wiecie, po prostu nie było. Zawsze było wszystko kompletne. A tutaj nawet na bluzie jest ta, wiecie, naklejka, pisze dwupak, miały być spodnie. No i spodni nie ma, była sama bluza i byłam tak zdziwiona, że po prostu tego nie ma. Tak mi zależało, wiecie, na tym komplecie dla Damiana, na tym dresie, taki fajny, czarny, tu z taką dużą literką A i jeszcze jakiś napis. No i co, mamy samą bluzę, bo spodni niestety nie ma, a już kolejnego nie domówię, bo go niestety w tym rozmiarze nie ma. No chyba że będzie się pojawi za jakiś czas. Nie wiem, ale widzicie, tak to jest. Dajcie znać, <laughs> napiszcie pod filmem, czy też tak mieliście z tym Sinsayem, czy też czegoś nie dostaliście, czy raczej wolicie kupywać rzeczy stacjonarnie, a nie online. No widzicie. Tak to jest. Dobra, to jak coś to piszcie pod filmem, a ja, moi drodzy, teraz uciekam. Jadę sobie odebrać ten mój chleb, bo mam zamówiony, zostawiony jest już po godzinie chyba 14. No, będzie koło 15. No to więc jadę jeszcze kupić jakąś wędlinę. No i takie, wiecie, drobne zakupy. No, to ja, moi drodzy, jestem już tutaj na rynku. Lecę właśnie sobie chleb odebrać i do Intermarché muszę podjechać później. No i tak, moi drodzy, chlebuś jest odebrany. Jadę teraz właśnie do Intermarché zrobić jakieś jeszcze małe zakupy i do domu uciekam. Jestem właśnie, moi drodzy, pod czym? Pod Lidlem, bo niestety w Intermarché nie było pieczarek, a potrzebuję właśnie. No i podjechałam sobie tutaj niedaleko, mam właśnie Lidla, więc idę, moi drodzy, po pieczarki, bo tu na pewno chyba będą.
No i powiem Wam, że zaczął padać deszcz. I niestety, moi drodzy, rozlało się. Tak leje, tak tutaj właśnie pada, że powiem Wam, jakaś masakra po prostu z tym deszczem, że to tak nagle, powiem Wam, nic nie padało, nic się nawet tak nie zapowiadało, w sumie tylko te wiatrzyska takie były. No a zaczęło padać. Kupiłam, powiem Wam, pieczarki. Dwa opakowania kupiłam, bo były te pakowane. No i zobaczcie, moi drodzy, zobaczcie, co ja kupiłam. No, cała ja. Ostatnie trzy pączki, moi drodzy, pistacjowe, które naprawdę uwielbiam. Próbowałam tych z Biedronki, ale z Biedronki, powiem Wam, nie, beznadziejne są, tak niedobre w smaku, w ogóle suche. Mało jest tej masy pistacjowej, w ogóle ta masa jest taka, wiecie, w sumie nie pistacjowa. A te tutaj z Lidla, to naprawdę one są obłędne, uwierzcie, są tak dobre, że jak ktoś jeszcze nie jadł, a macie okazję spróbować, to naprawdę, kochani, polecam. Pączki pistacjowe to tylko z Lidla, naprawdę są bardzo dobre. No, a teraz jadę do domu, bo będę robić takie, wiecie, z nowego przepisu mam coś takie a la krokiety, tylko nie takie krokiety jak zawsze robię z mięsem, wiecie, i pieczarkami, tylko te są akurat bez mięsa, tam są pieczarki, ser żółty i natka pietruszki i co tam jeszcze jest? Cebula, to trzeba, wiecie, podsmażyć właśnie, pieczarki trzeba obrać, zetrzeć na tarce o tych grubych oczkach, ser tak samo, no i to pieczarki trzeba podsmażyć z cebulą, no i potem jak ostygną, dajecie właśnie starty ser, robicie naleśniki, no i te naleśniki przekrajacie jakoś w pół, w połowę i zwijacie na takie trójkąty i to smażycie, także nie wiem, zrobię właśnie to dzisiaj, miałam ochotę, więc jadę do domu i zabieram się właśnie za te takie krokieciki właśnie z serem i z pieczarkami. Dobra, jadę, moi drodzy, odpalam moje auto, niesamowicie pada, powiem Wam, niesamowicie. No i zobaczcie, tak właśnie pada. Leje po prostu. No i niestety, moi drodzy, stoimy w korku. I to niezłym. Ja już jestem w domu. Tu są akurat moje zakupy. Muszę właśnie teraz je z tych torb powyciągać. Bagietkę tak samo tutaj kupiłam, także więc wyciągam, chowię to, no i oczywiście będę robić z tymi pieczarkami tutaj. Ja teraz, moi drodzy, właśnie umyłam sobie tutaj pieczarki, wyciągam tarkę, zetrę je na tarce, zetrę ser. No i tutaj przygotowałam sobie patelnię, na której będę Smażyć cebulkę, też muszę ją posiekać na drobno, podsmażyć ją delikatnie, wrzucę te później pieczarki, przyprawię, doprawię, dobrze wymieszam, no i jak ostygną dopiero te pieczarki na tej patelni, jak się podsmażą, ostygną, to dopiero wtedy na samym końcu, jak już jest to zimne, wrzuca się po prostu ser, żeby to wymieszać, no i będę dopiero robić ciasto naleśnikowe. Także przepis Wam na pewno też pokażę. No i zobaczcie, moi drodzy, jak to człowiek się potrafi poświęcić, żeby jakie danie zrobić, żebym się, kurde, popłakała. Kupiłam taką cebulę, że tak strasznie szczypie, że po prostu nie do wytrzymania. Niby polałam ją zimną wodą, tak mówią, żeby właśnie zimną wodą ją zlać, ale to i tak nic nie dało, naprawdę. Szczypie strasznie. Właśnie się tutaj teraz smaży. Tutaj mi się właśnie ta cebulka teraz podsmaża, no i potem jak się podsmaży, to zobaczcie, tutaj mam akurat starte właśnie pieczarki, no i to potem jak się ta cebulka zeszkli, to te pieczarki sobie tutaj właśnie wrzucę na tą patelnię. I oczywiście do tego, moi drodzy, jeszcze są potrzebne dwie łyżki właśnie pociętej, właśnie posiekanej, poszatkowanej pietruszki, takiej właśnie świeżej. Kupiłam właśnie na targu, bo jeszcze na targu były dwa stragany, powiem Wam, zdążyłam kupić ziemniaki, śliwki kupiłam, no i kupiłam taką ładną pietruchę, właśnie ją umyłam, no i teraz ją posiekam. Oczywiście nie wszystko, gdzieś może tyle, z dwie łyżki mają być, no to gdzieś tyle potniemy. I zobaczcie, ja właśnie sobie teraz piekę te moje krokieciki, właśnie takie trójkąciki. No powiem Wam, że jednak jest to czasochłonne. Myślałam, że wcześniej się uporam, ale już jest, kurczę, 17 chyba 30, więc no trochę czasu zajmuje. Zresztą zobaczcie, taki bałagan tutaj. Tu mam kolejne w bułce, tu muszę wrzucić kolejne, co mam tutaj. Tu mam jeszcze farsz, no po prostu powiem Wam, bałagan. Potem trzeba to wszystko myć, sprzątać. Zobaczymy, jakie będą w smaku. Ale pięknie pachnie. I zobaczcie, pierwsze już wyciągłam. Tak wyglądają naprawdę apetycznie. Pięknie pachną. Jak ostygną, to spróbuję i na pewno dam Wam znać, czy one są dobre, czy nie. Ale zapach, rewelacja. No po prostu jakbyście smażyły krokiety. Tak pięknie pachną. I zobaczcie, tak to właśnie wygląda. Ja już zjadłam, powiem Wam, dwa. Tu jest trzeci, naprawdę niesamowicie to smakuje. Bardzo dobre są. Zobaczcie, jak to w ogóle chrupie. A tak właśnie wygląda przekrój w środku. O, zobaczcie, tak to wygląda, naprawdę bardzo dobre. No, smakują jak krokiety, tylko tak jak mówię, tutaj macie w tym pieczarki, ser żółty, no i pietruszkę. No i oczywiście przyprawione pieprzem i solą. Naprawdę bardzo dobre, polecam. Na pewno tutaj Wam pokażę tak samo przepis. Jak ktoś będzie chciał, to będzie sobie mógł zrobić. Są rewelacyjne, polecam.
A tutaj, moi drodzy, pokażę Wam właśnie przepis na te krokiety z pieczarkami i serem. Macie tutaj składniki na ciasto. Powiem Wam, że ja naleśniki nie robiłam z tego tutaj przepisu, tylko po prostu naleśniki robiłam tak, jak ja robię naleśniki do moich krokietów. Każdy na pewno wie, jak się robi naleśniki, więc ja robiłam według swojego przepisu, a tu macie nadzienie, to nadzienie i resztę już robiłam według przepisu. A właśnie naleśniki robiłam według siebie, ale ktoś jak będzie chciał, no to też może zrobić z tego. Także kochani, pokazuję Wam właśnie tutaj cały przepis, co potrzeba, krok po kroku. Mam nadzieję, że się odczytacie, bo ja na szybkiego, wiecie, to pisałam, a jak piszę na szybkiego, to wiecie, trochę baźgram, więc mam nadzieję, że odczytacie się. Naprawdę świetne są, także kochani, polecam Wam z całego serducha, bo naprawdę rewelacyjne. No i tutaj macie końcówka. Także mam nadzieję, że doczytacie się i po prostu zatrzymacie sobie film, przepiszecie sobie cały przepis i będziecie, kochani, działać w kuchni krokiety z pieczarkami i serem. No muszę Wam, kochani, powiedzieć, że czasochłonne są właśnie te krokieciki, właśnie te trójkąty, co jak widzieliście robiłam. No naprawdę trochę czasu one zajmują, ale warto było, naprawdę warto. Ja powiem Wam, że robię takie, wiecie, tradycyjne właśnie te krokiety, czyli z mięsem i z pieczarkami. I one są wtedy takie, wiecie, podłużne, no czyli tak normalnie wyglądają jak po prostu jak krokiety podłużne zwinięte w naleśniku. A te są znowu inne, bo one są z pieczarkami, z serem żółtym, no i z zieloną natką pietruszki. Naprawdę smak jest rewelacyjny, nieźle, fajnie chrupią, są chrupiące, jak widzieliście, chyba było słychać na filmie, jak go przekrajałam, naprawdę mega chrupiące. No i przede wszystkim bardzo dobre, smaczne są, także kochani, ja Wam polecam. Ja je robiłam dzisiaj pierwszy raz, bo tak jak mówię, zawsze robię tradycyjne z mięsem i z pieczarkami, a dzisiaj były tylko pieczarki, ser i tak jak mówię, pietruszka. Wiem, że się powtarzam, ale takich jeszcze, moi drodzy, nie robiłam. I je się zwija właśnie inaczej na trójkąt, ale naprawdę, uwierzcie, są bardzo dobre. U mnie Damian jak nie lubi, to znaczy nie lubi, nigdy nie chciał spróbować krokieta, nigdy nie chciał, tak dzisiaj zjadł całego, jednego. Mówi, a spróbuję, spróbuję, no i zobaczcie, spodobało mu się, jak to tak chrupało i mówi, daj mi, ja sobie sam przekroję.
Bo chcę słyszeć, jak to chrupie. No i zjadł i powiedział, że bardzo dobry. Mówi, do 10 to mówi, daje 12. No, także widzicie, naprawdę bardzo dobre. Tutaj przepis też macie. Także więc jak ktoś lubi piec, lubi smażyć coś, nowe jakieś danie jeszcze jak nie robiliście takich, no chyba że znacie, no to wiecie, no to nie musicie robić albo robicie już co jakiś czas po prostu. Ja mówię, dzisiaj robiłam właśnie pierwszy raz te i naprawdę bardzo dobre są, bardzo dobre. Nie muszą być tylko z mięsem, z pieczarkami, bo takie też mogą być. Powiem Wam, że już trochę jestem zmęczona, bo też stanie smażenie tego, żeby to ino zrobić, a jeszcze to smażenie właśnie już jest dość późno. Ja idę się właśnie przebieram, wskakuję w moją piżamkę, robię sobie demakijaż, no i uciekam coś może obejrzeć. A Wam, moi drodzy, jak też się podobał taki dzisiejszy vlog, to dajcie kciuczka w górę. Oczywiście pamiętajcie nadal o subskrypcji kanału. No i nie zapomnijcie zostawić jakiegoś śladu po sobie pod filmem, że byliście, że oglądaliście. Ja Was, kochani, serdecznie pozdrawiam. Życzę Wam, moi drodzy, miłego weekendu, bo dzisiaj, kochani, jest piątek. Nie wiem, czy Wam mówiłam, ale dzisiaj jest piątek, jutro sobota. Także miłego, pięknego, słonecznego, kochani, weekendu. Pozdrawiam Was serdecznie i trzymajcie się do następnego vloga. Pa, pa!